Witam wszystkich widzów tu serdecznie. W dzisiejszym odcinku nagram drugi specjal na tysiąc subów. Pierwsza osoba, która wejdzie na kanał nagrywki. Ach, to nieważne. Pierwsza osoba, która wejdzie na kanał nagrywki, będzie ze mną y, y, <clears throat> nagrywać odcinek. Żeby dostać, y, wej- wejść na kanał nagrywki, trzeba dostać rangę y, do nagrywek. Ta osoba musi przynajmniej dwa razy ze mną zagrać w jakąś grę na jakimś innym kanale głosowym. Dobra, y, to czekam na pierwszą osobę. Wracam po krótkiej przerwie. Dobra, osoba już jest. Przywitaj się, Dusimił.
Cześć.
Dobra, jak... Wytłumaczę ci, co chcę zrobić. Osoba, która wbije pierwsza do mnie na kanał głosowy, ta osoba może wystąpić na odcinku.
Okej.
Zezwalasz na to?
Tak.
Dobra, a masz jakiś kanał na YouTubie?
Tak, mam.
Dobra, to wbij... Kan... Twój kanał na YouTubie będzie w opisie, jeżeli mi go podasz na priv.
To potem ci napiszę.
Do... Dobra, dobra. Będzie w opisie tego odcinka. Wbijajcie na niego, zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz, yy, oczywiście suba z dzwoneczkiem. I u, u Dusimiła też. Dobra, to lecimy do, yy, do gierki, jaką wybierzesz, tylko powiedz jaka.
Roblox Theme Park Tycoon dwa.
Dobra, dobra, to już się dodaję do Robloxa. Wracam, jak go dodam i on mi... Yy, i on... Kurde, nie mam słowa. Dobra, nieważne. Yy, I on i będziemy już w grze. Widzowie, dobra, ja już jestem w, na tym trybie, który mi wybrał. To, to on. Co tutaj się cię robi?
Na dole masz taką e, ikonkę koła wielkiego i, i Riders napis.
Au. O, no tak, wi widzę.
No i zbuduj sobie coś tutaj.
Kliknąłem. E, jak zbudować?
Co? Kliknij sobie na e, Gentle Riders i Kups. Polecam ci bardzo i postaw gdzieś to w tym miejscu.
Ej, postawiłem. A ja nie, chyba nie mam hajsu.
Masz, bo masz jedenaście tysięcy.
A to ja nie wiem. To ja może to postawię. O. Ej, czemu nie mogę postawić?
A weź się cofnij. Podstawić, bo to nie może wykraczać.
No nie wykracza.
A jesteś w stanie udostępnić mi ekran?
Yy, dobra, tylko widzowie.
Dobra, to weź zatrzymaj tę nagrywkę.
Dobra.
Dobra, kolega mi już wytłu-, Dobra, już kolega mi wytłumaczył, co trzeba zrobić.
Ej, dobra.
Stoi u mnie w parku.
Chodź do mnie do parku, zobaczysz, jak to wygląda.
Dobra.
I budować.
A jak, a jak sprintować?
To... Nie, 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 w drugą stronę. Tutaj. Nie da się sprintować w tej grze.
A ja wiem już, jak się... Trzeba po tej drodze. To jest twój park?
Nie. Dalej.
Ten z rollercoasterem?
To jest mój.
Czekaj, zobaczę. Tak, to jest twój. Gdzie ty jesteś?
Ile ja tu musiałem farmić, żeby takie coś zbudować.
Trochę.
A oddam sobie kamerę na naj... do góry samą. Na samą górę.
No.
A poza tym jeszcze musiałem pola kupować za pięć, dziesięć tysięcy, piętnaście, dwadzieścia,
No co? Nieźle. Ja chcę na Hyperi...
siedem tysięcy.
Ja chcę iść na Hyperiona, na ten rollercoaster duży duży.
A gdzie jesteś?
Jestem przy tym rollercoasterze.
A widzę cię. Chodź bardziej na prawo.
To może zabić?
Chodź do mnie, chodź. Chodź tu. Cofnij się. Chodź.
Siema, ja chcę na to iść.
Chodź. No i musimy poczekać, aż tu po prostu zaparkuję sobie.
Dobra.
I się przejedziesz.
A gdzie on jest? O, jedzie.
No jedzie, jedzie.
Czemu oni są przede mną w kolejce? Za mną, proszę.
Chodź.
Na pierwszy wagon.
Na pierwszym to ten typek usiadł, to ja będę na drugim. <laughs> Tylko głowa ci wystaje. Usiądź szybko. F, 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 F. No, ja też siadam obok ciebie.
Z tyłu jest naj...
Na razie wolne, bo to wjeżdża do góry.
No wiem. Byłem na, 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 na w Energylandii ostatnio.
No ja też byłem i będę też za niedługo.
To możemy nawet razem y, pojechać niedługo, jak chcesz.
Znowu. Znaczy wiesz co, bo ja będę miał wycieczkę.
A dobra.
Znaczy zaraz jakie to będzie szybkie.
Wcale nie jest takie szybkie, jak się wydaje.
Tak, na razie. Można budować ogólnie jeszcze szybsze rollercoastery, bo ja to kupiłem po prostu. Nie umiałem budować. Ale fajny rollercoaster, co nie?
Już koniec? Hmm, ja bym wolał szybszy.
No wiem, ale wiesz. Mam tu jeszcze taki najsłabszy.
Dobra, to ja...
Co, teraz lecimy do ciebie.
Tak. To idę coś pobudować. Ile ja mam pieniędzy?
Masz dziewięć tysięcy, prawie dziesięć.
Dobra, dobra. To dużo?
Ja mam tylko dwadzieścia cztery.
Da się...
Yy, to jest mało.
A da się dawać hajs?
Nie da się, niestety.
A szkoda.
To by było za łatwe.
To jest mój.
Jakbym mógł, to bym ci dał cały hajs.
Czemu tylko pół gwiazdki?
Ty jesteś już u siebie?
No.
Ja mam trzy i pół.
Ej, toaletę trzeba zbudować. Jak zbudować toaletę?
No, przy jedzeniu masz. E, tak, klikasz to, e, klikasz stallsy. Kliknąłeś stallsy.
No.
Other stalls. I masz takie coś jak restroom.
Czekaj, Stalsa nie działa, Stals. Klikam.
Other stalls i restroom.
Gdzie? Jak?
Masz taki budynek o nazwie restroom.
No re... Res...
Ja mam oddzielne dwa gastro. Po prostu.
Ale toaletę, nie, nie wiem jak zbudować cały czas.
Zbudowałeś co innego, to nie jest to.
Wiem.
Usuń to. Kliknij destroy i usuń to.
Wiem, ale specjalnie to usun- kliknąłem przecież. Ja to specjalnie zrobiłem.
A to ci się nie opłaca mieć dwa, dwóch takich samych.
A, jak usunąć?
Masz na dole coś taki kosz na śmieci.
Dobra.
Klikasz ten kosz i usuwasz.
Dobra, dzięki.
Dobra, i klikasz to stallsy, other stalls i masz restroom.
Czekaj, Stalsy. Gdzie jest Stalsy? W którym to jest?
Od... No w dwójce.
Co?
Obok Riders.
Dobra, Stalsy.
Klikasz other stalls.
No.
No i masz coś takiego jak restroom.
No.
No i stawiasz to i to jest łazienka.
Dzięki. Ale łazienki by się przydało więcej w sumie. Czy wystarczy jedna?
Na razie wystarczy. Zbuduj teraz kolejną atrakcję, czyli klikasz Riders. Ile tu masz? dziewięć tysięcy. To weź sobie zbuduj karuzelę.
Stać mnie na jakiś roller coaster?
Yy, nie. Chyba.
Stać mnie!
Ale na razie roller coastera ci się nie opłaca.
A którym się obraca?
R.
R, dobra.
A czekaj, nie mam hajs.
Weź sobie w Riders i kliknij sobie na karuzelę. Polecam ci na początek. I weź postaw ją gdzieś tutaj.
Czekaj, jak obrócić jeszcze raz R?
R.
Dobra, to w sumie... To już można kończyć ten odcinek, tak sobie myślę. Dobra.
Ale jednak rollercoaster zbudowałeś.
No, fajnie. Ja wolę rollercoastery. Open. Dobra, widzowie. Ja już kończę ten odcinek. Wyjdź po, przed park. Może taka będzie miniaturka lepsza. Dobra. Trzyma, na razie trzymajcie się. Pa, pa, pożegnaj się.
A.
Dobra.